Coś tu za duży bałagan już jest pod nogami.
No gdzie ten, po co ten szlauch tam jest, to ja nie wiem. Sobie nałożysz tego wszystkiego, a wtedy...
Nie chcę mnie się iść po miotłę. O.
No, już masz czysto pod nogami.
Nie, chodziło mnie o narzędzia pod nogami.
No ja wiem.
Dobra.
Co jeszcze może ci mam tu posprzątać?
No już teraz ale żeś dorypała. Jakbym tu miał... No jo, jest bajzel, bo wszystkiego full.
No jest to. Trochę jest bajzel. Ale to taki potrzebny. Jak ty wszystko teraz, jak to ją rozkładasz i na części i na, i na półki chcesz położyć, to, to nie moja wina. Wiesz? Coś szuka i teraz będzie to, że to przeze mnie nie może znaleźć. A powie, idź babo do domu.
<laughs>
Teraz się śmieje. I, a tak to, ho, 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 co ja tu mam?
Tak to, tak to tu kwiczę, bo normalnie przyjdę do domu, już żeś przyszedł do roboty.
Kwiczę, bo, bo chcę. No. Musisz robić. Ktoś musi.
Co ty tych wszystkich dziwaków chcesz irytować jeszcze bardziej? Co to oglądaj?
Ja nie wiem, co ja chcę.
A nie wiesz, co ty chcesz nawet, nie?
Ja tylko mówię prawdę.
Aha.
Jaka jest. A ty jeszcze do, dołożyłeś tą prawdę.
No.
No.
No i hołk.
To ja wiem, że są
Black Hawki na festyn.
dwie prawdy.
No. Prawda zawsze prawda i gówno prawda.
Tak. I słuchaj, a teraz co to teraz jest? To teraz będziesz to też odkręcał? Nie. To jest chyba dobre, co?
Co?
No ten y, siłownik, czy co to jest?
Już mówiłem, dlaczego to będę ściągał.
A ja nie, nie słyszałam.
Z tej strony mówiłem, że muszę siłownik ściągnąć, bo będę wałek opuszczał na dół. Wał.
O. Ha. Jestem nie, jak to się mówi, uczennica taka, która cię nie słucha, o.
O kurczę.
Mam dwóje zasłuchanie. Albo jedynkę. Zobaczcie, widzicie, jak on się kręci? Ja tu, to on tu i tu. No. A tu też musisz to. Tu się nie wyrabia. To się naprawdę musisz tutaj, kurczę.
Będą nowe zawleczki, ale muszę włożyć, żebym podkładków nie szukał.
No właśnie.
Dlatego trochę poprostować.
Nie masz dojścia nawet do kowadła.
Mam.
Narzucałeś sobie tutaj drutów.
Jak nie mam, jak tam bełem przy kowadle przytrwieło.
No, ale jakie to jest. Dobrze, że masz długie ręce, to żeś tam sięgnął. Ty, osa jeszcze przyleciała, osa. Chciałam być pszczoła, to osa.
Pszczoły już chyba zimują. Czy nie? Nie znam się.
Nie, chyba jeszcze jak jest ciepło, to wylatują sobie. Jeszcze jakieś kwiatki znajdą. O. Klucz tu weź, klucz. No ja nie wiem, jak tak można zostawić.
O.
I już coś masz zrobione.
Mogę iść spać.
Jednak żeś coś zrobił, <laughs> to no, widać, że coś jest zrobione już, a nie się obijasz o biboku.
A, tu muszę coś, jakieś dziadostwo sobie przynieść i sprzątnąć ten smar najprzód.
Pokaż ten szpachelek. No,
Co?
a jak ja chciałam do malowania tam do tego, tego nie było, ale już wiem, gdzie on jest.
To już jest tu lata w garażu.
To on już właśnie dawno go szukałam. Żeby sobie tam zrobić.
Masz profity z kinematografii, to sobie kup nowy.
No takiego nie ma w sklepie.
Były dwa takie, jeden miałeś w domu, a drugi był tu.
No akurat.
No, tak.
Mhm. Nie gadaj, nie gadaj.
Gadam, gadam, bo taka jest prawda. A prawda was wyzwoli.
Zobaczcie, dlatego wszystko takie.
Tu jeszcze.
Sama miód.
No.
Tu jeszcze zębatki są, zębatka jest dobra tu.
Tak?
Mhm. Ale tylna jest kaplica.
No.
No to
Ta też taka dobra nie jest, o. Tak, pa...
No ty gadasz, że jest dobra teraz takie.
No, no jo, ale patrzałem taka, patrzę teraz tak.
No widzisz.
To jest katastrofa.
to tu później.
No to jeszcze Michał musi zobaczyć najwyżej.
No.
Ma lepsze oczy.
No i na bezpiecznik jest wybity otwór, nie?
Jo?
Oj, to będzie katastrofa.
Popuszka jeszcze, bo...
Będzie tu szesnaście tych śrub.
Hmm.
Po co ma się mnie mylić?
Tak to jest z nim. O, lody zjadł, widzicie go?
O tym to już miałem żenujący film przed żniwa wiosną.
Żenujący.
No, żenua.
No. No zresztą to nie jest komedia, ani komedia romantyczna, ani nic.
Ani melodramatyczne.
Nawet. Ani to nie jest żaden, żaden taki, wiesz, spektakl, ani nic. To jest tu z garażu. Życie Bodzia w garażu pod przymusem. Pod przymusem.
Życie żenua.
Dlatego może te filmy są nudne, bo to jest takie pod przymusem, no to jest też...
A to są nudne filmy?
No są, są.
Tobie?
Niektórym.
A, niektórym to piszcie, czy, czy nagrywać, czy nie.
No to jest wiadomo, że to nie jest komedia, ani...
Czy, czy żenua. Kurde.
Słuchaj, komedia to nie jest. O!
Wyłącz.
Teraz jest komedia!
Wyłącz.
Widzicie, jak krzyczy na mnie? Teraz była komedia, widzisz?
Wiedziałem, że to żenua będzie.
Wiedziałeś, że tu będzie żenua?
Tak.
A ja myślałam, że to już dzisiaj śmiesznie nie będzie.
Żenua.
I co tam dzisiaj wystrzeliło?
Trzeba skręcić. Opaska czy poszła, czy co?
Nie. Pewnie się wąż ścisnął. Tam jest... nie ma.
Coś, to poszukam coś.
Ci, pewnie ci wpuszczeni ruscy informatycy, co dostali wizę tam.
Namieszali w tej naszej sprężarce.
Tysiąc siedemset wiz dostali.
Mm, to są prawie dwa tysiące ludzi.
Ruscy. Do, do bezpieczeństwa. No i białoruskich ileś tam tysięcy.
Tak. Ty, ten szlauch poszedł. Bodzio.
Obanami włącz.
Nie, no tam dziura jest.
Gdzie? Włącz.
No jak gdzie? W tej taśmie.
Włącz.
No co za dziad? Nie chce słuchać mnie. Ja widziałam. No patrzcie, patrzcie. Uciekł.
Odkręca jakoś.
Co masz? Wyłącz, włącz, wyłącz. Wyłącz, włącz, wyłącz, ty nawet nie wiesz, co ty chcesz, chłopie.
Co nie wiesz?
No nie wiesz.
No odkręcone to się wyłącza, a nie? Żeby tutaj elektryka. Żeby elektryka szła.
Co teraz będziesz wyciągał? To teraz jakoś idzie już. To już są wszystkie śruby od tego wału?
Tak.
To jak to teraz wyciągnąć?
Muszę się zastanowić, bo mam rozkręcone.
Nie wiem.
Aha, trzeba łożysko odblokować i piastę tą całą wyciągnąć, ten, to obudowę.
To, to, to. Co jest przy tej ścianie?
Tak.
No, to jeszcze kawał roboty. Ręką nie pójdzie, Bodzio. Co ci podać? Nie wiadomo.
Żenuła. Tu. I tu. O. Tam jest blacha popuszczona, to syf wyleci przynajmniej.
Mhm.
Dobra, muszę, muszę co zrobić.
Coś szukać.
Ten.
Do tego łożyska.
Jembus.
A, imbus. Do łożyska.
Taki większy to jest, taki średniawy.
No ale tu jest akurat łysy ten średniawy.
Chyba jeszcze większy, co? Czy nie?
A tu jest luźne nawet.
Ty luźne?
Mhm.
A to takie u ciebie akurat teraz. Będzie dobrze do wyciągnięcia może.
No to już czas było z tym zrobieniem. Co?
Mhm.
Nie, no to, że to w tym tawocie się nie wy... Tu było zalepione, żeby to się dalej wykręcić miało. No, no nie widziałeś?
No widziałam.
No, tak to by wypadło samo.
Teraz tu żenua. Papier ścierny.
O Boże, papier ścierny i będzie trzeć.
To jest, kurde. To jest nakaleczone. Dlaczego?
No rdzę likwidujesz, tak?
A.
Papierem teraz. Aha. Żeby to łożysko tak było lepiej wyszło, tak?
No to jest luźne, ale po co ma być rdza? Jak się odbezpieczy ten pierścień, to jest luźne, nie?
No jo. Okej. Okay. Co? Już wyciągnąłeś?
Tak, jedna strona jest.
Mm, czekaj. Muszę tu, o.
Teraz idę z drugiej strony.
No, bo ja byłam tam w środku trzymać wałek.
Tak.
Ja się zaparłam, trzymam wałek.
A to było luźne.
A to było luźne.
Ten pierścień był luźny. Chciałem tu przypakować, <laughs> a tylko dotknąłem tym, tym, tym przecinakiem i, i tyle się zrobiło.
No, takie widzicie, takie jaja.
Hity z satelity, jak to się mówi. Ała!
Jednak jest wesoło. Nie gadaj, że nie.
Nie mam tego klucza, mam. Ten tu trzymał, aż pikło. A tamten nie. Aż pikło. Dobra. Będziesz trzymać wałek, ale czy się da przekręcić teraz? O, nie da się. Gdzie tu jest ta? To nie trzymaj. Nie wiem, czy ja go tutaj ruszę z tej strony.
Będziesz trzymać, trzymać.
Ruszył.
Wałek się sam trzyma. Ani wałek nie drgnął.
Ani nie rdgnął.
Nie.
Gdzie to jest?
Ani, ani nic nie zrobił.
Ej, pani, ja do pani, a pani ani, ani. I tak to jest z nimi. Wyłaź.
Wyszło? Wyszło.
Tuleja wyszła. Wyszła. I tak na łożisku będzie nowa tuleja.
Bodzio, z której strony to się będzie wyciągało?
Na dół.
To na dół idzie.
Ten. Nie wiem, czy ja to tutaj teraz, jak tam jest opadnięte, czy ja to tu ściągnę. Może byś mnie tam podniosła tamten czopek.
No daj mi jakąś ścierę.
Ostrożnie, bo tu miejscami jest brudno.
No czekaj, zasz. Czekaj.
Żeby był pośrodku tego nowotworu, nie? Puść.
Ale nie, to nie spadnie, jak ja puszczę?
Nie, na klockach jest. Ja muszę klocki potem podłożyć.
Aha, okej. No, jest niżej. O wiele.
Co?
Niżej jest już.
No i ono, bo mam wyciągnięte piast.
I jest na klockach, tak?
Piastę, no. Tak sobie podłożyłem, żeby to mnie nie spadło, nie?
Masz szmatę.
Całkiem na glebę.
Nie wiem, czy sobie ręce nie...
To będę drugi, to już nie będziemy nagrywać.
No nie, nie będziemy...
Odkręcę, wtedy go wyciągnę.
Bo to nie jest ani komedia, ani...
Widzicie, gdzie tu łożyska są w tymi.
No.
No, nawet, nawet tego nie będę ten, to potem się podniesie i tyle. A tamten muszę wyciągnąć, bo tam z tamtej strony jest zębatka, idź pokaż. To muszę go do tyłu wyciągnąć, odkręcić, żeby widzieli ludzie.
Tu. Ma zębatka, nie?
No. Jeśli wtedy wyciągnę zębatkę tam.
Czekaj, czy to widać tą zębatkę? Ty masz światło tutaj, nie?
No.
Poczekaj.
Tu pójdzie do tyłu, o tu jest wycięcie.
O.
To odkręcę te cztery śruby i z drugiej cztery i muszę tą kalamitkę przerobić. Bo była oryginalna, to można było końcówkę nasadzić, a teraz jest taka i nie da rady.
To widzicie, o. Tak tutaj wygląda to w środku.
No. Nie wiem, na rurkę ją dam, no.
Opadło.
I to tak leży, niech se leży już.
O.
Tam już nic nie będę od tego chciał, nie?
No.
A ten muszę wyciągnąć, bo gdzie ja tu będę wyciągał zębatkę? I tak nie wyciągnę, nie? Także z tym wyjadę do tyłu i tyle. Teraz może iść siłownik już tu.
Nie wiem. Tak więc, że się żegnamy. Nie, to nie jest ani kabaret, ani yy, komedia. Tak więc, co tak się patrzysz? Żegnamy się.
Aż żegnaj, <laughs> żegnaj. Uuu, trzymajcie się zdrowo, młodo i...
Bye, bye. Co? I zdrowo i co?
I młodo!
Ale jakoś tak jakoś dziwnie to powiedziałeś.
Trzymajcie się zdrowo, młodo i...
Aha, zdrowo i młodo.
Tak. No, jak się nie podoba, to pisać i...
Ja i, i koniec. Nie nagrywamy nic i będzie.
No. No.
No.
Także tu już wiadomo, tak samo się zdejmuje te obudowy z łożiskiem razem i łożyska wywala.
Ty zaczynasz nową komedię. Ja już idę.
To idź.
Pa, pa.
The end.
Trzymaj.
No, gdzie? Ty to wyłącz.
Wyłącz.
I weź to do domu od razu.
Jest jeszcze dwa.
No ale jest za mało, już dwa jest od wczoraj i zaraz będzie jeden.
No nie, to sobie jeszcze zostaw na dzisiaj robić.
Nie zostawię, dziś już nie potrzebuję latarki. A będę do składania potrzebował, to nie będę miał prądu.
Zobaczcie, jaki on jest nerwowy. Ja to wszystko jeszcze nagrywam. To wszystko jeszcze słyszycie. Jak to już jeszcze nie wyłączyłam kamerki.
Tak, tak.
Ja to wszystko powiem mojemu mamowi.